Cześć moi drodzy. W kolejnym odcinku CWAP porozmawiamy o letnim sezonie anime. Sezon wiosenny spotkał się z dość chłodnym przyjęciem, jednak lato powinno zadowolić nawet najbardziej wybrednych. Według mnie będzie co oglądać. Oto tytuły, które chciałbym wam polecić. Startujemy. Z pierwszym sezonem Grand Blue posiadam właściwie same dobre wspomnienia. Anime przedstawiło mi świetnych bohaterów. Przypomniało o ogniskach i nocnych dysputach z okresu licealnego, aż wreszcie rozbawiło do łez. Jedynie Gintama wypadła pod tym względem aż tak okazale. Mam nadzieję, a właściwie jestem pewien, że kontynuacja zagwarantuje mi to samo. Chcę się śmiać i patrzeć na kolejne zwariowane pomysły Ioriego oraz spółki. Dobrze byłoby poznać też nowych bohaterów. Drugi sezon jest idealnym momentem, by wprowadzić pewne zmiany w obsadzie, a sądząc po zwiastunie, chyba do nich dojdzie. Grand Blue 2 wystartuje 8 lipca. Jeśli lubicie dobrą zabawę i szaleństwo mierzone w hektolitrach, nie możecie przegapić tego tytułu. Ciężko o lepsze anime na lato. Średnia 8,82. 33. miejsce w rankingu mang wszechczasów. Gdy widzi się takie statystyki, trudno nie oczekiwać czegoś wyjątkowego. Kaoru Hana wa Rin Tosaku dla wielu osób jest właśnie czymś specjalnym. Czy ekranizacja anime poszerzy grono takich osób? Zarys fabularny nie wydaje się na pewno niczym szczególnym. Protagoniści chodzący do różnych szkół, męski bohater wyglądający na łobuza, jednak mający swoją uroczą stronę oraz sympatyczna postać kobieca o naturze matki Teresy. Ciężko nie odnieść wrażenia, że to już kiedyś grali. Według czytelników autorka mangi skutecznie uniknęła schematycznych pułapek i stworzyła coś ciekawego. Kaoruko i Rintaru nie mają problemu z wyrażaniem swych emocji. Stosunkowo wcześnie zaczynają się też ze sobą spotykać, co czasami potrafi być przeciągnięte w czasie. Nie wszyscy doceniają jednak problemy, z jakimi mierzą się bohaterowie. Natrafiłem na opinię starszego czytelnika lub czytelniczki, która krytykowała zdarzenia poruszane w mandze, narzekając też na ciągłe sceny przepraszania. Podobno więcej można było ugrać na rywalizacji pomiędzy szkołami, a postacie są zbyt wyidealizowane. Kaoru Hana zdaje się być skierowane do nastolatków, którzy dopiero zaczynają lub zaczną poznawać, czym jest miłość. I to do nich historia ma trafić najbardziej. Starszym widzom może być pewnie ciężej wejść w ten świat. Opinie o mandze zachęcają, by tego spróbować. Czego pewnie sam kiedyś spróbuję. Kaoru Hana wa Rin Tosaku wystartuje w lipcu. A jeśli mieliście kontakt z mangą, dajcie znać, co o niej myślicie. Gachiakuta to tytuł akcji, mogący ładnie namieszać.
Nie tylko za sprawą atrakcyjnej kreski i wyrazistej kolorystyki. Interesująco prezentuje się też punkt wyjścia. Skoncentrowanie akcji wokół tajemniczej otchłani, czyli czegoś na kształt wysypiska śmieci, do którego trafiają nawet ludzie, wydaje się czymś ciekawym. Pozytywne wrażenie umacnia jeszcze związek pomiędzy otchłanią a Rudo, protagonistą anime. Wysypisko pochłonęło bowiem jego ojca. Do otchłani trafił finalnie wreszcie sam Rudo. Podoba mi się też, że chłopak nie zostaje zmuszony polegać wyłącznie na sobie, tylko zyskuje sprzymierzeńca. Protagonista posiada też jasno określony cel – pomszczenie śmierci swego ojca zastępczego. Do tego dochodzą zagadki związane z powstaniem otchłani i jej charakterystyką. Korzystnie wypadają też podobno postacie kobiece, których nie sprowadzono wyłącznie do symbolu seksu. Gachiakuta emanuje również mrokiem, zarówno za sprawą kolorystyki, jak i poruszanych zagadnień. Poważne tematy stanowią często o dojrzałości dzieła, więc dla mnie to duży plus. Walki oraz konstrukcja systemu mocy też ma spełniać oczekiwania. Właściwie ciężko znaleźć jakieś negatywne opinie o komiksie. Czy ekranizacja okaże się bezbłędna? Czas pokaże. Największym wrogiem Gachiakuty może być schematyczność. Z chęcią przyjmę więc wszystkie rozwiązania, które temu zapobiegną. Z mieszaniem gatunków i korzystaniem z retrospekcji na czele. Premiera w lipcu. Pamiętam, gdy po raz pierwszy usłyszałem o Hikaru ga Shinda Natsu. Byłem zachwycony zarysem fabularnym. Nie mogłem się wręcz doczekać, kiedy manga zostanie zekranizowana. W lipcu emisja ruszy wreszcie z kopyta. I nic nie sugeruje, by moje nadzieje zostały zniweczone. Bo jak można zepsuć historię z tak zajmującym punktem wyjścia? Oscyluje on bowiem wokół przyjaźni Yoshikiego i Hikaru. A właściwie próbie, na jaką relację wystawiono. Wszystko za sprawą metamorfozy Indu. Na pierwszy rzut oka chłopak wydaje się tym samym gościem, co wcześniej. W rzeczywistości jego ciało zamieszkuje nieokreślone monstrum, które na domiar złego zaczyna grozić Yoshikiemu. Tragicznego tonu nadają jeszcze dziwne zdarzenia spadające na wioskę chłopaków. Kluczem do sukcesu zdaje się być konstrukcja relacji między głównymi bohaterami. Jestem szalenie ciekaw reakcji Tsujinaki na nowe oblicze swego przyjaciela. Czy będzie próbował go zaakceptować, zrozumieć, a może odrzuci. W wypełnieniu moich oczekiwań z pewnością pomogą dobrze napisane dialogi. Nie chciałbym też, aby Yoshiki od początku objął jedno stanowisko i się go kurczowo trzymał. Lepiej, żeby chłopak bił się ze swoimi myślami. Interesują mnie również okoliczności przemiany Hikaru. Mam nadzieję, że nie zostaną wyjawione zbyt wcześnie. Kreska wygląda świetnie, więc pod tym kątem Wszystko gra. Martwią mnie natomiast opinie o postaciach drugoplanowych. W większości przypadków są one rzekomo miałkie i niedopracowane. Oby nie wszyscy odnosili takie wrażenie. Hikaru ga Shinda Natsu wystartuje w lipcu. Co ważne, będziemy mogli obejrzeć je także na Netflixie. Osobiście upatruję w anime kandydata do jednego z tytułów tego roku. Sezon wiosenny nie przyniósł kontynuacji, które by mnie pociągały. Tym razem będzie inaczej. Tytuły, na które chciałbym zwrócić waszą uwagę, to Sono Bisque Doll wa Koi wo Suru 2. W razie czego ukończyłem sezon pierwszy. Materiał na jego temat powinien pojawić się wkrótce na kanale. Albo już się pojawił. Dandadan Second Season, druga odsłona Kaiju 8 Go, Yofukashi no Uta 2 oraz najnowsza odsłona z uniwersum Seishun Buta Yaru, z którym niestety jestem mocno do tyłu. Nie zapominam jeszcze o drugiej połowie Sakamoto Days, Dr. Stone, Science Future Part 2 oraz Kanojo Okarishimasu 4. W lipcu pojawi się także długo wyczekiwana nowa odsłona serii Panty and Stocking. Nie wiemy jednak, czy otrzymamy film, a może serial. Gachiakuta to według mnie nie jedyny tytuł akcji wart uwagi. Tougen Anki również na nią zasługuje. Niespodziewanie między produkcjami występuje parę punktów stycznych. W obydwu anime protagonista musi uporać się ze śmiercią ojca zastępczego oraz okiełznać żądzę zemsty, napędzającą go do działania. Na tym podobieństwa się jednak kończą. W Tougen Anki doświadczymy bowiem rywalizacji pomiędzy dwiema frakcjami. Oni nieokiełznanymi, gwałtownymi osobnikami, stanowiącymi zagrożenie dla ludzi, oraz Momotaru. Ta druga grupa próbuje przeciwstawiać się Oni. Shiki Ichinose zasila szeregi grupy destrukcyjnej, co według mnie jest świeżym rozwiązaniem. Wprowadzenie szkoły, gdzie młodzi oni mogą uczyć się korzystania ze swych mocy, tak oryginalne już nie jest. Skojarzenia z Jujutsu Kaisen są naturalne. Tym bardziej, że w Tougen Anki też mamy nauczyciela, nawiązującego silną więź z bohaterem. Oby na tym wszelkie podobieństwa się kończyły. Chociaż może być inaczej. Większy problem stanowią opinie o wątpliwym tempie poprowadzenia historii oraz dosyć kiepskich bohaterach, których trudno polubić. Tougen Anki potrafi dostarczyć jednak frajdy. Dla osób, które oglądają anime właśnie z tego względu, serial jest jak znalazł. Pozostali mogą się od niego odbić. Tak czy siak warto dać mu szansę. Szczególnie jeśli oczekiwanie na kolejny sezon JJK Chainsaw Man czy Boku no Hero Academia robi się nie do wytrzymania. Premiera w lipcu. Czas na kącik przyjemnych historii na lato. Czy są tu jacyś fani Nichijou? Jeśli tak, nie możecie przeoczyć CTD Animation. Serial ekranizuje bowiem komiks Keiichiego Arawi, czyli autora Nichijou. Sądząc po zwiastunie, City nie powinno zanadto odbiegać od wcześniejszego dzieła mangaki. Tutaj również otrzymujemy grono kobiecych bohaterek, przeżywających zwariowane, absurdalne przygody w normalnym świecie. Co ważne, postacie wzbudzają wcale nie mniejszą sympatię niż ich koleżanki z Nichijou. Charakterystyczny styl rysowania bohaterek również został zachowany, a wyraziste kolory prezentują się wręcz cudownie. Jeśli ktoś tęskni za Nichijou, czuje, że Grand Blue 2 nie zaspokoi jego apetytu na komedię, CTD Animation spełni owe zachcianki. Premiera 7 lipca. W tym samym miesiącu zadebiutuje także Ame to Kimi to, opowieść o kobiecie, która przygarnia japońskiego jenota, takiego uroczego szopeło pieseła. Anime przybliża nam codzienne życie owego osobliwego duetu, robiąc to w uroczy, ciepły sposób. Kto czuje się lekko przytłoczony swoją codziennością, na pewno odnajdzie w Ame to Kimi to trochę wytchnienia i pozytywnej energii. Na wyjątkowe rozwiązania fabularne raczej bym tutaj nie liczył i chyba nie ma nawet takiej potrzeby. Premiera w przyszłym miesiącu. Clevatess również wzbudza moje pozytywne uczucia. To kolejna z produkcji poprawiających nastrój, nie silących się na to, by stworzyć coś unikalnego. Historia oscyluje wokół trojga bohaterów. Alishi, rycerza myślącego o odwieszeniu miecza na kołek, Klena, demonicznej bestii, która przybrała ludzką postać, oraz malutkiego dziecka, w którego łapkach tkwi przyszłość świata. Alicia oraz Klen decydują opiekować się noworodkiem, co prowadzi do zabawnych sytuacji. Jedną z nich widzieliśmy w zwiastunie. Oprócz humoru, anime może mieć do zaoferowania znacznie więcej. Łatwo znaleźć w historii miejsce na dialogi, rozmowy między bohaterami odnośnie ich przeszłości. To idealny sposób, by nadać fabule dojrzałości. Pytanie, czy Yuji Iwahara chciał nadać opowieści poważniejszy ton. Jeśli nie, Clevatess wciąż ma swoje miejsce w kąciku przyjemnych historii na lato. Premiera w lipcu. Kącik poszerza jeszcze Mattaku Saiki no Tantei to Kittara. Oś historii stanowi relacja Keiichiru, detektywa po 30, i jego młodej asystentki Mashiro. Duet angażuje się w dość błahe sprawy, których rozwiązanie zazwyczaj przynosi zaskakujący i zwariowany obrót. Poziom szaleństwa jest całkiem zbliżony do Gintamy, co oczywiście traktuję pozytywnie. Mam tylko nadzieję, że anime nie podzieli losu My Dear Friend Nokotan, które zaczęło się świetnie, Jednak z czasem zaczęło widzów rozczarowywać. Premiera w przyszłym miesiącu. Trio moich najbardziej wyczekiwanych produkcji lata zamyka film z uniwersum Kimetsu no Yaiba. Wydarzenia w Nieskończonym Zamku zapowiadają się pasjonująco, dramatycznie. Na pewno nie zabraknie pamiętnych scen, wspaniałych walk i łez. Znając Demon Slayer, bez ofiar się pewnie nie obejdzie. Obawę wzbudza we mnie właściwie tylko jedna rzecz. Czy twórcy przedstawią wydarzenia zgodnie z mangą? Mam nadzieję, że postanowią zekranizować wszystkie chaptery, a może nawet dorzucić jeszcze coś od siebie. Czwarty sezon Demon Slayer bardzo na tym zyskał. Kimetsu no Yaiba Mugen Jō-hen trafi do japońskich kin 18 lipca. Wiele wskazuje również na to, że film obejrzymy także w naszych kinach, aczkolwiek pewnie tylko w dużych miastach.